Cześć, tutaj Bartek Piasecki. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak kadrować, edytować i modyfikować obrazki bezpośrednio w WordPressie. Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zmienić proporcje bądź też przykadrować grafiki, które dodaliście do swojego WordPressa. Tutaj jesteśmy w trakcie tworzenia naszej strony blogowej pokazującej nasze wpisy, więc jak widzicie, nasz problem jest tutaj taki, który będziemy rozwiązywać, że te dwa po prawej stronie, czyli Toolsy Google 2 i tajna strona, są za krótkie, a rozwiązaniem tego problemu będzie zmiana ich proporcji, tak żeby były dokładnie identyczne jak wszystkie te cztery, czyli proporcje 4 na 3. Tu krótka dygresja, osoby, które oglądają to teraz w serii i oglądają poprzedni odcinek, ja między tymi odcinkami dodałem dodatkowe wpisy blogowe, tak żebyśmy mieli trochę więcej materiału, który nam potem pozwoli w lepszym stopniu filtrować te wpisy przez właśnie kategorie, no bo kiedy mieliśmy cztery wpisy, no to ciężko było to filtrować, no bo w jednej kategorii było jedno, w drugiej było dwa i tak dalej, więc to nie pokazywało tego efektu. Ale dobrze, przejdźmy sobie do działania. Więc pierwsza rzecz, którą potrzebujemy zrobić, to odnaleźć te dwa obrazki, czyli tą osobę, która mówi i te kombinerki. Dobra, wbijamy sobie tutaj, wchodzimy sobie w media, mamy pierwszy obrazek przed nami, klikamy sobie w edytuj obrazek. No i teraz jest tak, można to zrobić na dwa sposoby. Jeden z nich nie zawsze działa, zacznijmy sobie od niego, czyli tutaj dajmy sobie 4 do 3, dokładnie, więc to jest coś, co czasami nam się tutaj wykrzacza, więc czasami musimy sobie wybrać tą proporcję w pikselach, czyli na zasadzie to będzie 1200 do 900. To będzie coś, co będziemy sobie potrzebowali zrobić, czyli to jest nasze 4 na 3, ale jak widzimy, nie jest to aż takie obszerne, czyli moglibyśmy szukać trochę jakby innej opcji, ale możemy sobie tutaj też wpisać te 4 na 3 w tym momencie, więc w tym momencie to z jakiegoś powodu działa. I po prostu rozszerzamy sobie to na tej zasadzie, żeby to wypełniło jak największą część naszego obrazka, więc mamy tutaj proporcję 4 na 3 na cały obrazek, klikamy sobie kadruj, zapisujemy sobie zmiany i już Wam pokażę od razu dla osób niecierpliwych, żebyście nie czekali na kolejny obrazek, że w tym momencie po odświeżeniu te nasze Google Toolsy dwójka już zajmują całą przestrzeń. To samo sobie zrobimy w tym przypadku z naszym obrazem, gdzie pani mówi cicho. Też sobie damy kadruj i spróbujemy te proporcje. Ok, najpierw możliwe, że trzeba to kliknąć w obrazek, a dopiero potem ustawić te proporcje, albo i nie. Szczerze to są jakieś bugi, które nie jestem w stanie ich rozwiązać, ale jesteśmy w stanie, można powiedzieć, że sobie to obejść i w takim przypadku po prostu ustawić na tej zasadzie to kadrowanie. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Jak widzicie, to kadrowanie nie musi być od krawędzi, możemy sobie tę przestrzeń przesunąć centralnie i w tym przypadku sobie przekadrować ten obrazek na tej zasadzie, żeby to było zrobione po prostu idealnie po środku, czy czy w miarę równo. Jeżeli sobie to naciśniemy tutaj znowu Enter, no to jak widzicie, mamy teraz tutaj tą naszą sekcję blogową już ustawioną na tej zasadzie, że wygląda to zdecydowanie bardziej wizualnie. Z racji tego, że tutaj już ten nasz problem rozwiązaliśmy, oczywiście to nie są wszystkie obrazki, które mamy w naszym WordPressie, bo jeżeli byśmy sobie teraz zmienili proporcje tej naszej wtyczki i pokazali, dajmy na to, nie wiem, 12 wpisów blogowych, to jak widzicie, to działa tutaj całkiem dobrze, ale te Gmaile i Hello World jeszcze są w nieodpowiednich proporcjach, więc ja sobie to po prostu dostosuję między naszymi odcinkami, tak żebyśmy mieli wszystkie obrazki ustawione w odpowiedniej proporcji. To też przyspieszę ten temat, że nie musimy pobierać obrazków, kadrować ich w Canvie, wgrywać z powrotem, tylko możemy to sobie część rzeczy po prostu ułatwić z poziomu WordPressa. I jeszcze będąc w tym odcinku chcę wam pokazać trochę inne rzeczy związane z kadrowaniem tych obrazków, więc wejdźmy może w ten obrazek gmailowy. I to jest tak, że z jednej strony my oczywiście możemy ten obrazek kadrować, my możemy ten obrazek również obracać, czyli nie musimy go zapisywać, żebyśmy zrobili z niego obrazek pionowy, poziomy. Możemy go też odbijać w lewo, w prawo. Ja tego nie będę tutaj zapisywał, ale pokazuję wam to tylko jako jakiś tam przykład, co możemy zrobić z poziomu WordPressa. Możemy też oczywiście sobie zmienić skalę, czyli dajmy na to, jeżeli ten nasz obrazek to jest 1600, to jeżeli byśmy tutaj wpisali sobie 400, to zmniejszamy ten obrazek przez 4 albo nawet przez 16, jeżeli się nie mylę i tak powinna działać ta proporcja. Więc jeżeli byśmy tutaj nacisnęli tą skalę, to po prostu ten obrazek zmniejszymy. Ja sobie pozwolę tego nie robić, żebym nie musiał z powrotem go powiększać, ale w taki sposób to tutaj działa, więc tutaj w chwili obecnej mamy zmniejszoną skalę. I co jeszcze możemy sobie tutaj robić? Weźmy sobie, przejdźmy do tego pierwotnego obrazka dokładnie, więc to jest ten motyw. Może zróbmy tak anuluj, żebyśmy się tu za bardzo nie pokopali. Możemy go też przekadrować na zasadzie takiej, że przeciągając sobie lewo, prawo ten suwaczek, możemy sobie po prostu uciąć część tego obrazka. Tutaj nie chodzi o to, żebyśmy zachowywali jakąś pewnego rodzaju proporcję, to nie jest nasz cel, tylko to narzędzie służy do tego, byśmy chcieli wyciąć część obrazku, na przykład tutaj będziemy mieli jakieś logo, czy jakiś element niepożądany i chcielibyśmy to po prostu skrócić, to również na zasadzie tego kadrowania możemy sobie to przyciąć. Jak widzicie, ten nowy obrazek już nie zawiera tych fragmentów poza ekranem komputera. Jakbyśmy zapisali zmiany, to analogicznie będzie to następowało i po prostu będziemy mieli nowy obrazek. Ja tego w chwili obecnej nie robię, tylko anuluję te zmiany. Dobra, w tym odcinku chciałem wam pokazać, w jaki sposób z poziomu tutaj biblioteki mediów możemy edytować dane grafiki, jak możemy zmieniać ich proporcje, jak możemy zmieniać ich wymiary, jak możemy je kadrować w proporcjach, tak żebyśmy utrzymywali pewne docelowe proporcje. A w kolejnym odcinku dostosujemy tą naszą stronę blogową i pokażę wam, zakończymy jakby budowanie tej naszej sekcji. Oczywiście na potrzebę tej serii blogowej. Później to oczywiście będziemy rozwijali, bo ta strona będzie się cały czas rozrastała. Dobra, to myślę, że to w chwili obecnej tyle. Jak widzicie, nasza sekcja już wygląda zdecydowanie lepiej. Jeszcze potrzebujemy dwa obrazki przykadrować i będzie to wyglądało już zdecydowanie bardziej ciekawie. Dobra, to dzięki na dzisiaj i trzymajcie się.